Witaj serdecznie, Roman Dawidowski z tej strony. Jestem naturoterapeutą i trenerem rozwoju osobistego. Witam Cię na mojej stronie. Od ponad trzydziestu lat zajmuję się rozwojem osobistym. Cokolwiek to dla Ciebie nie znaczy, rozwojem czy pracą z ciałem, pracą z umysłem, pracą z duszą, pracą z emocjami. To jest cały szeroki wachlarz. Grzebię głównie w tradycjach wschodnich, starożytnej kulturze, filozofii, nauce, medycynie indyjskiej i chińskiej. Studiuję nauki, doświadczam różnych praktyk na sobie i na tyle, na ile je poznaję, dzielę się również z innymi. Dzielę się w formie nagrań, które tutaj zobaczysz na tej stronie, w formie warsztatów, w formie indywidualnej praktyki. Mam nadzieję, że to, co tu znajdziesz, zainspiruje Cię również do tego, żeby lepiej poczuć siebie, doświadczyć, kim jestem, poczuć kontakt ze swoim ciałem, poczuć połączenie z emocjami, uczuciami. Ja nazywam to autodiagnozą. To jest wspaniałe, jak dojdziesz do takiego momentu w swoim życiu, że powiesz tak, ja potrafię zdiagnozować siebie. Czuję mniej więcej, co potrzebuję, czuję, co mi doskwiera, jak chcę się tym zająć, wybieram. Ten świat oferuje Ci miliardy różnych rozwiązań. Czasami te klejnoty rozwiązań są osnute całą masą przeróżnych dodatków, w których się można zagubić, można poświęcić całe swoje życie, utknąć gdzieś w różnych sytuacjach, a może potrzebujesz tylko jedną małą rzecz z tego miejsca, a następną gdzieś indziej musisz poszukać. Kontakt ze sobą, poczucie, kim ja jestem, dokąd zmierzam w moim rozwoju, czy to, co doświadczam, czy to, co daję sobie, rzeczywiście na mnie działa. Takie połączenie i jednocześnie autorefleksja. Tym się zajmuję. Mam nadzieję, że to, co tutaj robię, zainspiruje Cię jakoś do tego, że poczujesz w swoim życiu progres, że to, gdzie będziesz za rok, to będzie satysfakcja, będzie euforia. Wow, coś się wydarzyło niesamowitego. Organizuję warsztaty, wyjazdy nad morze, <laughs> nad morze, nad oceany, do różnych krajów, ale przede wszystkim nagrywam materiał tutaj dla Ciebie, żeby zainspirować Cię tu i teraz, bez względu na to, gdzie jesteś, bez względu na to, co robisz. Wystarczy kilka minut każdego dnia, które poświęcisz dla siebie. Może to być wyjście po prostu i stanięcie bosymi stopami na ziemi, może to być świadome wypicie kubka wody, cokolwiek, ale właśnie jeśli dasz sobie tą chwilę, do tego Cię inspiruję tutaj. Trzymaj się serdecznie, do zobaczenia w następnych nagraniach.